Cześć, to jest mój cały zbiorniczek, to jest 900 litrów, to jest akwarium narożne, roślinki i rybki będą w opisie. To jest low-tech, więc w zasadzie poza tym, co jest w akwarium, nie ma już nic. Nie ma żadnych zewnętrznych filtrów, nie ma żadnego nawożenia, nie ma żadnych butli. Są dwa wewnętrzne, właściwie to dwa wewnętrzne filtry plus taki ten turbinka do napowietrzania i poruszania wody. Oprócz tego nie ma nic i nie lepiej byłoby, gdyby były jeszcze dodatkowe kubełki czy coś, byłoby gorzej. To jest akwarium low-tech, filtracja biologiczna odbywa się w dnie zbiornika i tak ma być, nie da się tego poprawić dodatkową filtracją. Jeśli ktoś chce wiedzieć dlaczego, odsyłam do książki Diany Walstad Rośliny w akwarium. Ja sobie tą metodą prowadzę zbiorniki już od 10 lat i jestem zadowolony. I tylko dlatego pozwoliłem sobie na dwa takie duże zbiorniki, bo ten ma 900, drugi ma 840, jeszcze trzeci mam 130, bo po prostu niewiele trzeba z tym robić. Obsługa takiego akwarium jest bardzo prosta. Jest też niedroga tak naprawdę. Dobra, będzie teraz prawa strona, moment. Prawa strona. Dwa korzenie olchowe znalezione w suchym miejscu. Pierwszy raz dawałem suche korzenie. Bardzo dobrze się to sprawdziło. Zawsze dawałem korzenie z jeziora czystego, a teraz dałem suche korzenie. Przepłukałem je trochę, że w żaden sposób nie przygotowywałem. Pokryły się najpierw śluzowcem. Szybko to minęło i wszystko było dobrze. To akwarium ma wysokość 80 cm, więc to jest całkiem kawał korzenia. To jest kontynuacja prawej strony zbiornika. Tam w głąb jest dość daleko, bo w tym rogu to akwarium ma ponad 1,10 m, więc czasami aparat traci ostrość. Dobra, jesteśmy na środku.
No i teraz tak na wprost to jest ponad 1,10 m wody, tak? Więc całkiem niezła przejrzystość. I lewa strona zbiornika. To akwarium jest takie wysokie, bo ja kiedyś myślałem o paletkach, ale teraz są tutaj małe rybki, są tutaj rybki tylko takie, które występują w Wenezueli, a roślinki są tylko i wyłącznie z Ameryki Południowej. To nie jest takie ściśle biotopowe akwarium, ale nie jest źle. Mam tutaj, o teraz ładnie widać rozdymki. Mam tutaj też taką fajną populację bystrzyków diamentowych, brylantowych, różnie są nazywane. To jest rybka, która w naturze jest zagrożonym gatunkiem. Trudno ją już znaleźć, a całkiem łatwo się rozmnaża. Ja kupiłem kiedyś 6 sztuk z dwóch różnych sklepów i tak mam taką populację pewnie teraz 30 parę po około 3 latach. To akwarium ma w ogóle 3 lata. Chyba wrześniu będzie miało równiutko 3 lata. Dobra, dzięki bardzo. Cześć.